Boiskowy Wihajster. Zapraszam.
I już za moment rozpoczniemy spotkanie dwudziestej siódmej kolejki dębickiej A-klasy L Z S Mała kontra L K S Paszczyniak Paszczyna. I godzina siedemnasta trzydzieści. Rozpoczynamy to spotkanie. Dogranie z pierwszej piłki. Szansa. Obronione. Dobra, pierwsza interwencja bramkarza. I mamy rzut rożny. Za mocne dośrodkowanie odrobinę. I gramy z autu. Będzie szansa. Dogranie. I L K S Paszczyniak Paszczyna w dziesiątej minucie obejmuje prowadzenie w tym spotkaniu. Mimo dobrej interwencji bramkarza, potem jeszcze dobitka i niemalże na pustą bramkę. I mamy zero do jednego. Szybki początek Paszczyniaka. Rzuca, przyjął piłkę. I jeszcze uderzenie, ale niecelnie. Chciał uruchomić teraz tę akcję. Przerzut. Strzał. Broni bramkarz. Rzucił z autu. Jest Grzesiek Chmura. Broni Tomek Tokarski. Mamy rzut rożny. Akcja gości. Podanie. Niedużo brakło. Ten strzał. Idzie sam. No, soczyste uderzenie, ale jednak niecelne. I jest dośrodkowanie. Ależ mam teraz pozycję. Ale teraz niedużo brakło. Szybka akcja. Teraz faul.
No ciekawe, czy się posypią indywidualne kary? Tak jest, posypią się indywidualne kary. Żółta kartka. I do przerwy zero do jednego. I rozpoczynamy drugą połowę. Próbuje, kiwa. I strzał niecelny dla gospodarzy. I strzał niecelny. I opanował piłkę. Jęk zawodu. Po tym szybkim ataku gospodarzy. Przeszła piłka, wbiega w pole karne. I niecelny ten strzał. Źle przyjął, ale utrzymał się przy piłce. Jeszcze będzie okazja. Rzut rożny. Na granicy faulu. Ładnie go teraz wyprzedził. Nie wyszła piłka. Zagranie. Świetnie teraz obrońca w ostatniej chwili zatrzymuje ten. Teraz ładna będzie okazja. Co sędzia gwiznął? Żółtą kartkę dostaje Grzegorz Chmura. Musiał coś chyba powiedzieć sędziemu. Faul będzie żółta, tak zdecydowanie. Znowu się kotłuje. I mamy czerwoną kartkę dla zawodnika gospodarzy. Za krótko wybił. Okazja do strzału, zablokowany. Wjechał w pole karne.
Sędzia boczny sygnalizuje, sędzia główny gwiżdże. Mamy rzut karny dla ekipy Paszczyniaka Paszczyna. Przed ekipą Paszczyny na podwyższenie prowadzenia. Bramka. Bramka zero do dwóch. sześćdziesiąta ósma minuta meczu. Paszczyniak Paszczyna strzela drugą bramkę. Mocny strzał w środek. Przechwyt. Faul teraz będzie na pewno. Żółta kartka. Tak jest, należała się. Idzie sam. Chyba czysty wślizg obrońcy. Tak mi się zdaje. Żółta kartka za utrudnianie wznowienia gry bramkarzowi. Gdzie okazja do uderzenia. Strzał. Niecelnie.
Chłopie! Sędzio! Stoisz metr od niego, nie widzisz tego pcha! Chłopie, masz oczy! Karnego, pierwszego gola też nie widziałeś, panowie!
Żółta kartka. Faul. Sędzia nie przerywa gry, strzał. Rzut z autu. I niedużo brakło. Mielibyśmy pięknego gola. Koniec spotkania. L Z S Mała, L K S Paszczyniak Paszczyna zero do dwóch.
Dzięki za oglądanie. Zapraszam ponownie.